W tym roku odbyła się szósta edycja festiwalu. Do tegorocznego konkursu zgłoszono rekordową liczbę prac, bo 169 filmów. Decyzją jury wybrano 38 najlepszych form filmowych. Nagrody przyznano w trzech kategoriach: fabuła, forma oraz mini-dokument.
Zwycięzcy polskiej edycji będą uczestniczyli w też europejskiej, światowej, zostali zgłoszeni już do europejskiej i światowych eliminacji.
Wejherowo znalazło się na trasie pokazowej obok prawie 30 innych miast w Polsce. Widzowie mogli zobaczyć całą finałową produkcję.
Na początku było to Gdańsk i takie ościenne może miasta. Później myśmy się bardzo szybko włączyli, bo już przy drugiej edycji żeśmy się włączyli i pokazaliśmy wszystko, co było najlepsze do tej pory, czyli pierwsze dwie edycje plus nagrodzone. No i tak już jesteśmy w sumie, jak widać na ulotkach oficjalnych, pięknych, grubych, jesteśmy kinem, miejscem festiwalowym.
Festiwal stanowi odpowiedź polskiej strony na docierający już do ponad 100 krajów międzynarodowy festiwal filmowy. Ograniczenie w postaci sztywnych ram czasowych zmusza twórcę do krytycznego podejścia na wybrany temat. Starannie przepuszczona przez filtr koncepcja musi zamieścić się zaledwie w jednej minucie. To trudne, ale bardzo twórcze działanie. Tym bardziej miło nam poinformować, że w kategorii fabuła zwyciężył film autorstwa Elizy Cieszyńskiej i Przemysława Kulwińskiego Mieszkańców Wejherowa.